Jak zrobić bardzo dobrą nalewkę z winogron? Już Wam pokazuję. Zobaczcie, mam przygotowane winogrona. Mam przygotowany słój. Wsypuję sobie winogrona do słoju. Pamiętajcie, że wcześniej te winogrona były przebrane, wyselekcjonowane, umyte pod bieżącą wodą, tak żeby nie było pajączków, muszek, żadnych robaczków, nic takiego. Mam w słoju, proszę bardzo, słój taki około 3-litrowy. Ja wsypałem tu dokładnie 1 kg owoców. Tu miałem wagę, wcześniej zmierzyłem, tu jak widzicie pooddzielałem. Co robię dalej? Dodaję alkohol, czyli wódkę. Ja mam fantastyczną, idealną wódkę do takiej nalewki, czyli grappę. No to jest wódka z winogronowych wytłoków. Wlewamy. Cudnie pachnie. I dodajemy spirytus, żeby wzmocnić. Zobaczcie, idealnie zakryłem wszystkie owoce. Oczywiście możecie recepturę powiększyć dwukrotnie, trzykrotnie, pięciokrotnie, czy zrobić w połowie. Zamieszam i wszystko gotowe. Proszę. I teraz odstawiam taką nalewkę, taką przygotowaną nalewkę na 3 tygodnie. Ale pokażę Wam za tydzień, co się z nią dzieje, bo owoce zaczną puszczać kolor, zmieniać swój proces tu maceracji, bo tu maceracja będzie się odbywała. Pamiętajcie, że dodałem właśnie grappy, a nie zwykłej wódki. Oczywiście możecie dodać zwykłą wódkę. Ja mam też koniak. Pamiętajcie, że koniak to winiak, a więc też idealnie by pasował, jeśli chcemy zrobić coś na wyższym poziomie. Czyli widzimy się za tydzień. Za tydzień Wam pokażę, jak wygląda, na jakim etapie jest nasza nalewka. A tak jak powiedziałem, za 4 tygodnie pijemy i potem dopiero po 3 tygodniach będziemy dodawać ewentualnie cukier, dodawać inne przyprawy, bo pamiętajcie, przyprawiamy na końcu, a nie na początku. Teraz mamy odzyskać wszystko, co jest naturalne i najlepsze z tych owoców. Nie będziemy ich tutaj zanieczyszczać żadnymi dodatkami.